Cześć! Ostatnio na Instagramie zapytałam Was, czy zwracacie uwagę na skład w ubraniach i okazało się, że sporo osób faktycznie na to zwraca uwagę, co mnie bardzo cieszy. I pomyślałam, że fajnie byłoby zrobić takie wideo, gdzie zrobię przegląd różnych sklepów w sieciówkach, które oferują ubrania w dobry, z dobrym składem. Co dla mnie to oznacza? Czyli ma być bawełna, ma być wiskoza, ewentualnie lyocell, jeśli dobrze to wymawiam. Coś jeszcze? No ewentualnie wełna, wiadomo, kaszmir, takie rzeczy to jest super, ale z takich podstawowych rzeczy to właśnie te składniki. Oczywiście ma nie być w składzie poliestru, akrylu, w każdym razie ma nie być sztucznych zawartości, które sprawiają, że ciało się poci, u mnie to bardzo, bardzo wyczuwam, więc tego bardzo nie lubię i tego unikam. Dlatego też zrobiłam zamówienie w Mohito, także przechodzimy do rzeczy i pokażę Wam, co znalazłam. Pierwszą rzeczą jest ta bluzka, którą mam właśnie na sobie. Ma długi rękaw, dosyć cienka bluzka. Myślę, że taka fajna do pochodzenia sobie po domu, czy zarzucenia później na to jeszcze jakiś sweter czy kardigan, jeśli jest chłodniej. Tak, taka właśnie bluzka na jesień. To ona ma tutaj fajne wycięcie, tak akurat biust ona już trochę mi nie pasuje do tego, ale ma fajne wycięcie w prostokąt. To jest rozmiar S. Dla mnie jest ona za duża i no, jest trochę dla mnie za luźna. Wiem, że na pewno X S byłaby lepsza, ale już nie było tego rozmiaru na stanie. Ja tutaj akurat bym chętnie ją wsadziła w spodnie, więc może w ten sposób też pokażę. Kolory są też różne do wyboru. Ja akurat sięgnęłam po cielistą, bo takich nie mam, a chciałam zobaczyć, jak w takiej bym wyglądała. Podoba mi się krój, właśnie to, że jest trochę inna, ale nadal klasyczna. No ale troszkę jest dla mnie za, za duża, jest taka za luźna. Ale jeśli takie lubicie trochę luźniejsze, to jak najbardziej. Można też sobie podciągnąć tutaj, też super się sprawdzi na wiosnę, także fajna bluzka. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu, żeby też się ta bluzka nie gniotła. O, co jest też dla mnie bardzo ważne, gdy zwracam uwagę na to, co kupuję, to to, żeby te ubrania jak najmniej się gniotły, bo ja bardzo rzadko prasuję ubrania i w momencie, kiedy one się wypiorą, chcę, żeby nie było potrzeby ich prasowania. Więc to jest właśnie te, te połączenie składów, które wiem, że dadzą mi taką możliwość, że nie będę musiała tego prasować. Także to jest to, przechodzimy do drugiej bluzki. I cena, słuchajcie, to pięćdziesiąt złotych. Kolejna bluzka i teraz zakładając ją, przypomniało mi się, że nie poinformowałam Was, jaki mam wzrost, wymiar i tak dalej. Jeśli chodzi o mnie, mam sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Jestem drobna dosyć, więc no, ja lubię ubrania, które są bardziej dopasowane. Dalej, mamy tutaj bluzkę czerwoną. Chciałam właśnie coś innego w kolorze. Klasyczna, totalnie klasyczna bluzka, przyjemna. Um, nie no, fajna, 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 czuję się w niej dobrze. Jest ładnie już dopasowana, jest rozmiar X S i czterdzieści złotych kosztowała. Jest trochę dłuższa, więc jeśli lubicie trochę dłuższe, to też super. Ja oczywiście bym ją od razu wsadziła w spodnie, więc tak zróbmy. I zaraz Wam pokażę, co mi się nie podoba. W ogóle to jest moje pierwsze założenie tych ubrań, więc to są też takie moje pierwsze wrażenia. To w ogóle fajnie jest zrobiony dekolt, jest taki klasyczny.
Ale zwróćcie uwagę, że to dziwnie mi odstaje. Widzicie? Tak, no coś tu nie gra. Coś, coś tu nie gra, jakoś jest... O, zobaczcie. Coś jest dziwnie zszyte. Więc niestety to odpada. Nie wiem, czy akurat ta sztuka po prostu tak wyszło, że taka jest. Wybaczcie, że patrzę podgląd, ale po prostu w ten sposób widzę ją. Ale no coś tu nie gra. Ewidentnie coś tu nie gra. Jeśli ktoś w ogóle ma większy biust, ja nie mam dużego biustu, to w ogóle to by się bardzo rozchodziło. To powiem Wam, że już bardziej polecam Wam bluzkę z Bombshi, która jest właśnie tego typu takim long sleeve'em klasycznym. Ja mam w kolorze bordowym. Uwielbiam tę bluzkę, jest jeszcze znacznie jest przyjemniejsza niż ta. To jest taka typowa bawełna, a tamta jest po prostu taka, że chcecie się w nią wtulić. Czasem warto dopłacić, wiedząc, że to będziemy nosić kilka lat i przyjemność noszenia i prania. Uwielbiam, uwielbiam tę bluzkę. Może zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Dobra, słuchajcie, mam tę bluzkę z Bombshi. Jednak to jest wiskoza i elastan, ale po prostu różnica w jakości, jak założyłam tę bluzkę, a porównując do tamtej, czy tej nawet poprzedniej, e, o Jezu, to jest po prostu genialna. Bardzo Wam polecam właśnie z Bombshi sobie zamówić. Ona jest taka troszkę bardziej lejąca, ale przy tym również bardzo ładnie się dopasowująca do ciała. Uwielbiam taki właśnie krój, gdzie bawełna jest często dosyć taka szorstka, grubsza, mm, sztywniejsza, o może w ten sposób, a tutaj jest po prostu, no jest, ojejku, zamówcie sobie, przymierzcie i zobaczcie, jaka jest ta różnica jakości materiału, bo to jest naprawdę ogromnie przyjemne i wiem, że będę zamawiać na pewno jeszcze kolejne kolory. Ten zamówiłam sobie dwa lata temu, żeby sprawdzić, czy będzie to do mnie pasowało, czy będę się lubiła z tą bluzką i uwielbiam, świetnie się bierze, bardzo, bardzo, bardzo polecam. Ja mam rozmiar trzydzieści cztery. Tak ona tutaj wygląda. A, także to jest, to jest moja ulubiona bluzka z takich long sleeve'ów. Bardzo Wam polecam, bo jest jakość po prostu genialna. Kolejna rzecz, koszulka z trochę dłuższym rękawkiem w rozmiarze X X S, która i tak jest, <laughs> uważam, spora. Ehm, kosztuje trzydzieści złotych, to jest chyba sto procent bawełny. Jakoś mam wrażenie, że materiał w ogóle mi się kojarzy z takimi koszulkami, jakie kiedyś się kupowało na W F do szkoły. Dosłownie to jest taki materiał. Mm. Włożę sobie tutaj do spodni i zobaczę, jak to w ogóle wygląda. Bo szukam takiej klasycznej podkoszulki też, gdzie założymy sobie marynarkę i to już wygląda super. Kota możecie słyszeć. I powiem Wam tak, poczekajcie, trochę przyciemnię to i Wam pokażę. Tutaj znowu coś się dzieje z tym kołnierzem. Tutaj fajnie jest ten rękawek, na pewno wielu osobom może to się spodobać, bo nie każdy lubi mieć takie bardzo krótkie rękawki. Fajnie to wygląda, bo jest trochę bardziej elegancko.
Ale mam wrażenie, że to zszycie jest w ogóle jakieś tak krzywe, widzicie? To nie jest, że ja jakoś źle to założyłam. Widzicie, to po prostu się tak układa. No i znowu odstaje, jak było wcześniej. Kurczę, powiem wam, że to zamówienie chyba z Mohito nie będzie najlepsze dzisiaj. E, mimo że skład jest dobry, to jeszcze kwestia samego zrobienia tego ubrania, nie? Więc sobie fajnie zobaczymy, jak to teraz działa w tych sieciówkach, bo powiem wam, że już dawno nie robiłam zamówień, bo rzadko teraz kupuję ubrania, tylko jakieś pojedyncze rzeczy, które są mi potrzebne, ale chciałam sprawdzić, jak tutaj sytuacja w tym momencie wygląda i wychodzi na to, że trzeba naprawdę, naprawdę trzeba mocno przyglądać się tym ubraniom, żeby ta jakość była jakaś względna. No nie, powiem wam, że, że czuję się w tej koszulce tanio, że jest taka właśnie, no taka Z W F-owa, no. Teraz mamy golf, taki cienki golf, gdzie mamy tutaj dziewięćdziesiąt dwa procent wiskozy i osiem procent elastanu. I ten materiał już znacznie bardziej mi się podoba, bo wygląda już bardziej elegancko, bardziej ponadczasowo, tak ekskluzywniej. Wiecie, o co chodzi, po prostu nie wygląda tanio. Um, kosztuje pięćdziesiąt złotych, rozmiar mam X S. Mam jeszcze w rozmiarze czarnym, kolorze czarnym przy sobie, więc może też założę i wam pokażę. E, ale jest kilka kolorów z tego co pamiętam do wyboru. Totalna klasyka. Podoba mi się tutaj ten golf, bo jest taki cienki, nieduszący, chyba że ktoś bardzo, bardzo nie lubi golfów, to może mieć poczucie, że będzie go dusił. Ja tego nie wyczuwam. E, bardzo przyjemny materiał, bardzo taki miękki, podobny jak do tej koszulki z Bomshi. Może włożę ją też. Trochę jest krótsza niż poprzednie bluzki, które pokazywałam. Mi to akurat nie przeszkadza. Ale bardzo dobrze się w niej czuję. Bardzo jest przyjemna, miła dla ciała. Też nie czuję, żeby była zbyt zimna, wiecie o co chodzi, nie, nie ochładza mnie, tylko jest taka, no, miła. Wiem, że właśnie w Bomshi też jest taka bluzka i myślałam o niej, żeby ją zamówić. Może zamówię i też sobie porównam wtedy i wtedy podejmę decyzję, czy zostawiam tę, czy z tą z Bomshi. Z drugiej strony wiecie co, nawet wolę wydać trochę więcej pieniędzy i zamówić w polskiej marce, bo Bomshi jest polską marką, marką, która szyje w Polsce. I właśnie im przekazać swoje pieniądze, żeby mogli dalej wzrastać i rozwijać się. Tym bardziej, że wiem, że oni tworzą produkty dobrej jakości. Bardziej już wtedy, wiecie, chodzi o kwestię, komu przekazuję swoje pieniądze, niż to, który, który jest tańszy, który, w którym się lepiej czuję, więc to już jest bardziej kwestia mentalności tego, komu chcę przekazać swoje pieniądze. No i jakoś tak po prostu. Myślę, że wiecie, o co chodzi, jeśli bardziej świadomie e, dokonujecie zakupów. I tak, No powiem Wam, że no, to mi się podoba. Jeśli chcecie kupić sobie coś właśnie takiego tańszego, ponadczasowego, też marynarkę na to zarzucić, jest super. Um, no, to to jest tak, to, to jest, to jest fajne. To mi się podoba. Nie ma tu jakiegoś bardzo mocnego wcięcia w talii, ale też nie jest zbyt obszerna, żeby jakoś pogrubiała. Nie, fajnie wygląda. Podoba mi się to. To jest jedna rzecz, która podoba mi się tego z tego zamówienia. Jeszcze założę sobie mm, kolor czarny i pokażę Wam, jak wygląda, żebyście mogli sobie zobaczyć, ale jest super. I tutaj kolor czarny. Powiem Wam, czuję się fenomenalnie w tym ubraniu. Oczywiście ja uwielbiam kolory czarne w ubraniach, bo one też wyglądają tak bardziej elegancko, do wszystkiego pasuje. Dobrze leży, bardzo dobrze się w tym czuję. Tak swobodnie. Jest bardzo wygodna, nic mnie też tutaj nie opina, jest super, a przy tym bardzo ładnie przylega do ciała. No, fajny materiał, bardzo fajnie wygląda. Można też sobie właśnie włożyć tutaj w spodnie. Bardzo, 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 bardzo dobre. Więc nad tym będę się zastanawiać, czy sobie zostawić, bo, bo tak, bo wygląda to super. Także tutaj jest dobrze. Dalej mam body. Pokażę Wam, bo też mam w wersji czarnej. Mm, kosztuje pięćdziesiąt złotych, mam rozmiar X S, czyli najmniejszy. I tutaj mamy czterdzieści osiem procent modalu, czterdzieści osiem procent bawełny i reszta to elastan. I tak, tak wygląda właśnie całe to body. Jest na zatrzaski, wygodnie się zakłada i w ogóle jest bardzo, bardzo wygodny też, bardzo hmm, właśnie wygodny ten materiał, nigdzie nie uciska, nie opina. Materiał jest prążkowy, e, za czym ja nie przepadam, bo mam wrażenie, że wygląda tak też trochę tandetnie, zależy właśnie od, od danego ubrania, ale raczej nie jestem fanką e, tego typu wykończenia ubrania. Jest krótka stójka. Tutaj mamy jeszcze na rękawkach guziczki, troszkę rozpięcie, więc też trochę ciekawiej niż tak typowo klasycznie i tak po prostu zwyczajnie. Um, ładnie wygląda, podoba mi się. Ładnie się układa, jest właśnie bardzo komfortowe, ale mam wrażenie, że ten materiał będzie bardzo szybko się niszczył, bardzo szybko się zużyje i to będzie takie ubranie, wiecie co, na sezon dwa i będzie do wyrzucenia. Bo widzę, że w niektórych miejscach jest mm, jakoś nierówno utkana. Z jednej strony wygląda super i uważam, że materiał jest super, jest przyjemny, jest taki właśnie cozy. Nie jest to też materiał zbyt gruby, też super się sprawdzi do marynarki, do zarzucenia sobie jakiegoś kardiganu, jeśli będzie chłodniej zimą, a później sobie zrzucić, żeby było też nam chłodniej, nie za gorąco. Ale no właśnie ten materiał wygląda tak taniej. I oczywiście Mając tego świadomość, wtedy zakładamy czarną i wtedy wyglądamy dziesięć razy lepiej i wygląda to znacznie, znacznie, no właśnie lepiej, korzystniej. Ale jednak chyba mimo to nie będę znowu po kolejną czarną bluzkę sięgać, body właściwie tylko dlatego, że materiał jest trochę słabszy. Nie no, widzę, że ten materiał będzie się szybko rozchodził, widzę, że będzie taki... Um. Idziemy teraz z koszulami, mam kilka koszul. I tutaj mamy, słuchajcie, koszulę w stu procentach z wiskozy, kosztuje osiemdziesiąt złotych i ona jest, no widzę, że się mocno gniecie, więc też dlatego sięgnęłam po czarną. E, tutaj ma trochę luźniejsze takie bufki, rękawy. Jest dłuższa, znacznie dłuższa. Tutaj ma taką, powiedzmy, stójeczkę i wydaje mi się, że ona powinna być tak. Wiecie, że ten kołnierz powinien być równy, ale przez to, że te guziki obciążają, to ona tak zjeżdża. No nic, założymy sobie ją tutaj w spodnie, ale jakie jest moje wrażenie? Po pierwsze jest mi w tym chłodno, więc na zimę trochę średnio, a jak po prostu dotykam, to już mi ciarki przechodzą. Nie czuję się w nim komfortowo, już pomijając fakt, że jest mi w nim teraz po prostu zimno, to no nie. To, że się gniecie, już jest minus, to jak wspominałam, ja wolę ubrania, które się nie gniotą. Ja tego nie zostawiam. Natomiast jeśli może czegoś takiego szukacie, to, to jak najbardziej można. I też właśnie fakt, że jest trochę dłuższa, dla niektórych może być też to przydatne i korzystne. Idziemy teraz z kolejną koszulą. To jest koszula, która jest w stu procentach z bawełny, kosztuje sto złotych, mam rozmiary najmniejszy trzydzieści dwa i ona jest ogromna. To jest totalny oversize. Zaznaczam, mam rozmiar trzydzieści dwa, najmniejszy możliwy, a ona wygląda, jakby miała rozmiar czterdzieści na sobie, albo czterdzieści dwa nawet. Spokojnie. No ale oczywiście to jest koszula, która ma być oversize, więc jakby zaznaczam to, że tak faktycznie jest. I tutaj mam jeszcze dodatkowe takie fajne akcenty z guzikami, że coś się ciekawego dzieje. E, tutaj można sobie zapiąć, ale też myślę, że fajnie wygląda, jak jest nawet tak trochę rozpięte. Mm. Tak wygląda tutaj. W całości jest dłuższa, zakrywa tyłek. Jak sobie tutaj może włożę też w spodnie. Jeśli chodzi o sam materiał, jest sztywny niestety. E, no niestety jest sztywny, czego ja też nie lubię. Ale powiem wam, że no fajna koszula. Nawet mimo, że jest oversize'owa, no całkiem dobrze się w niej czuję. Um, jest na pewno inna niż klasyczna, po prostu biała koszula. To na pewno. I do tego na przykład założyć sobie sweter taki grubszy, zimowy, to też by super wyglądał do czarnych spodni właśnie. Myślę, że fajne połączenie. Mm.
Powiem Wam tak. Z jednej strony bardzo mi się podoba ta koszula. Czuję się trochę inaczej niż w takich klasycznych ubraniach, które mam. Tak elegancko, ale z takim luzem. Ale też jest sztywna i na pewno będzie się gniotła. To jestem o tym przekonana. Jest jeszcze wersja czarna, którą zamówiłam też, znaczy wzięłam zamówienie czarną, więc wtedy nie widać tego pogniecenia. Jeśli akurat krój Wam się podoba, to może to jest czarna i nie będzie widać tego, że, chociaż nie, wiecie co, widać, że jest pognieciona. Tak jak teraz tak rzuciłam na, na stole, to i tak widzę, że jest pognieciona. Jest w takim materiale lekko błyszczącym, sztywniejszy, to jest właśnie ta sztywniejsza bawełna. Mm. Kurczę, mam mieszane uczucia, bo z jednej strony jest fajna, jest ciekawa, jest inna. Pytanie, czy jest ona warta sto złotych? Nie wydaje mi się. I ostatnia koszula, już konkretny kolor, co? To już chciałam spróbować czegoś, czegoś innego. Widzę, że w kamerze wygląda bardziej czerwono, na żywo jest bardziej różowa, taki neon pink. Um, I materiał jest taki sam, czyli jest to sto procent bawełny, jest to tak samo sztywna bawełna, jak było w przypadku tamtych koszul, więc materiał jest totalnie jakby szty to samo. Mm, różni się ta koszula tym od poprzednich, że jest bardziej dopasowana, jest tutaj też dłuższa. Zobaczcie, jest mega długa, ale fajnie to wygląda. Sprawdźmy, jak sobie włożymy tutaj spodnie. No kolor na pewno jest ciekawy, ale tutaj akurat ten tył jest dosyć długi, bardzo długi bym, bym powiedziała. Oczywiście można też włożyć, ale wtedy jakoś mam wrażenie, że traci ta koszula na, na swoim uroku. Jednak no, ten materiał będzie się bardzo gniótł. Jest też taki dosyć szorstki i zimą myślę, że będzie w niej też zimno. Mam sukienkę, jedną, jedyną, jaką znalazłam z dobrym składem na stronie. Słuchajcie, większość to jest tylko poliester. To jest sukienka, która jest w stu procentach z Leoncelu yy, i ona kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, mam rozmiar trzydzieści dwa, czyli najmniejszy. Yy, I tak, jeśli chodzi o tę sukienkę, ona wygląda w takim, ona jest w takim stylu, powiedziałabym, wojskowym. Yy, tak się przynajmniej czuję. I ja wolę tę sukienkę właśnie tak sobie założyć w wersji trzy czwarte, ale zostawię tej też w wersji długiej, no bo wiadomo, na zimę chcemy zobaczyć i mieć takie sukienki trochę dłuższe, z dłuższym rękawem, więc mamy taki tak. Jeśli chodzi tutaj o dół, um, może Wam właśnie obniżę i zobaczycie sobie ze mną, to ona się ładnie układa, bo ona jest tak przed kolano, w mojej wersji oczywiście, w moim wzroście. Jest trochę luźniejsza, jest wygodna. Tutaj też jest fajny akcent takich zaczepów, który jest kontynuacją tych tutaj u góry, ale tutaj jakby to jest tylko, wiecie, ozdoba. E, mówiłam, ile kosztuje? sto osiemdziesiąt złotych. Mam podobną sukienkę też chyba z Mohito, tak mi się wydaje, albo z Reserved. E, właśnie taką typowo zieloną z Leoncelu i bardzo ją lubię. Mm, dlatego też raczej tej nie będę zostawiała.
Tu kieszonka jest tylko oszukiwana dla ozdoby. A... Ale jeśli takiej poszukujecie, to myślę, że warto sobie ją przymierzyć i zobaczyć na sobie, jak się w niej czujecie. Bo jest ładna. Talię ładnie podkreśla. Ym, ale jakoś tak tutaj co, coś mi tu, nie wiem czemu, ale coś mi tu nie gra. Widzicie? Co, nie wiem, czy też to widzicie, <laughs> czy tylko ja się szczepiam. Ale coś nie jest w pełni proporcjonalnie, jakbym tego chciała. Nie ma takiego efektu wow, że to jest takie, o tak, to jest to, ja muszę mieć taki efekt, że to musi być, to musi być to. Tutaj tego w pełni nie mam, ale jest to ciekawa propozycja i jedyna, tak jak wspomniałam, która ma e, dobry skład. Także zostały mi tylko spodnie, zaraz Wam przymierzę i zobaczymy. Powiem Wam, że chciałam jakieś spodnie białe, trochę luźniejsze niż typowo dopasowane, mam takie materiałowe dopasowane i chciałam coś takiego, wiecie, swobodnego, luźnego, ale w nich się czuję chyba trochę zbyt, nie wiem, jak taki pajacyk. Mm. Materiał jest dosyć sztywny, tym bardziej jak właśnie teraz sobie zginam kolana, to czuję tutaj w pasie, w talii bardzo te spodnie. Są super, bo są dopasowane. I co mi się właśnie w tych spodniach podobało, to to, że nie wiem jak to określić, ale podoba mi się to, jak jest tutaj uszyte. Tak samo z tyłu. Są tak ładnie zebrane. O, to jest bardzo dobre określenie. Są dobrze zebrane tutaj. Jeśli chodzi o cenę, to one kosztują sto dwadzieścia złotych, rozmiar trzydzieści cztery. Nie wiem, powiem Wam, że ja takiego czegoś nie czuję. Podoba mi się to na innych, e, podoba mi się to na innych, ale jednak u siebie jakoś w ogóle w tych skarpetkach to w ogóle nie pasuje. W każdym <laughs> razie, mm, no jakoś nie czuję tego. Robię już któreś tam podejście do takich spodni, ale to jednak chyba to, to nie jestem ja, to nie jest moje wyczucie estetyczne i jednak to na mnie po prostu nie pasuje, to, to nie jestem ja. Ale jeśli lubicie takie spodnie, jeśli do Was pasują, lubicie takie luźniejsze, to zwróćcie na nie uwagę, bo, bo tutaj są właśnie ładnie zebrane i myślę, że są fajną alternatywą dla takich klasycznych białych spodni, mocno dopasowanych. No i tak, słuchajcie, to by było ode mnie na tyle, jeśli chodzi o te... Muszę jeszcze to podniosę. O te przymierzania. Powiem Wam, że jestem trochę zawiedziona, że te, mimo że materiał i skład są super, to jakościowo jest słabo i mam wrażenie, że po prostu jakościowo te ubrania są coraz gorsze w sieciówkach, co mnie trochę przeraża, a z drugiej strony, no cóż, tak jest. No i właśnie, dlatego ja wolę w takich momentach wspierać bardziej polskie marki, które mają super składy, które mają super podejście do tworzenia w ogóle tych ubrań. Zapłacić trochę więcej, ale wiedzieć, kogo wspieram i jakby to, jak oni produkują, jak tworzą, jak szukają materiałów i tak dalej. Ale to już jest filozofia jakby na inny temat, inny film. I tak, słuchajcie, dajcie znać, co Wam się podobało, może coś u Was wpa- Wam wpadło w oko.
Żegnam się z Wami, dziękuję za oglądanie. O, słuchajcie, jeszcze powiedzcie mi, z jakiego sklepu mam kolejnego sprawdzać ubrania z dobrym składem, żeby sprawdzić, czy, czy coś może jest faktycznie wartego uwagi. Myślę o H and M-ie. Jeszcze Reserved, o jeszcze myślę o Reserved, bo tam często można spotkać też fajnej jakości ubrania za rozsądną cenę, tak jak w Mohito i z dobrym składem. Także dobra, już kończę, żegnam się z Wami, do zobaczenia, cześć.